Uwaga, kończy tankować na trójce. Pełna gotowość?
Jezu!
Uwaga! Idzie!
Dzień dobry.
Orłem paliwa, lej do pełna, dla ojczyzny z mega rabatem.
Orłem paliwa z mega rabatem. Mości panie, chlebem i solą witamy.
Serdecznie witamy waszego wielmo, naszego wielmościa kierowcę naszej skromnej stacji.
Dzień dobry. Paliwo z trójki.
Fajnie. Paliwko. Czekaj.
O, rośniesz w oczach.
Jak inflacja.
Yy, za, zaproponuj coś na ciepło.
Szybciej może nawet. Yy, może coś na ciepło?
A co macie?
Bigos Dmowskiego. Pajda Piastów z gyrosem. Yy, może hot dog, yy, ta, odsiecz wiedeńska z mega parówką.
Hmm. To akurat nie, bo niedawno widziałem takiego Turka, co pognało go po tym.
Mhm. To chyba dobrze jak Turka. <laughs> Te ich słabe saraceńskie żołądki.
<laughs> No. Yy, to ten, yy, wrap Juranda.
Dalej, dalej, dalej. Można jeść jedną ręką?
Wiem, zestaw papieski. Barszcz polski, pierogi polskie i ryba. Po polsku.
O, to jest jakaś nowość?
Nie, to się wcześniej nazywało zestaw pasi brzuch.
A, no nie, to za dużo. A może jakąś kanapeczkę na ciepło?
To kanapeczki mamy ten. Norwid z jajkiem i z boczkiem.
Hmm?
Asnyk z tuńczykiem. Herbert z kurczakiem od pana Koguto.
O.
No to może ta konopinicka z szarpaną wołowiną.
O.
Z, na, z naszej szkapy.
Hmm.
Strasznie chuda.
W zasadzie są wszystkie, y, tylko nie ma Mickiewicza i nie ma Miłosza.
Kurczę, gdziekolwiek nie spytam, to nie mają Miłosza.
A, bo to trochę chyba jednak nie pasuje.
Hmm?
Bo to niby nasze, a nie nasze, bo to niby z kaszanką, ale w sosie teriyaki, taki, taki teriyaki, to, to... Nikt tego nie chce.
A szkoda, ja bym Miłosza na ciepło wtrząknął. No dobra, nie ma co, coś słodkiego wezmę yy, dla osłodzenia.
Mhm.
Yy, widziałem taki ładny billboardzik, ten baton Grunwald.
Tak.
Co to takiego?
To jest nasza patriotyczna odpowiedź na zachodniego Twixa.
O.
Dwa nagie batony. Tylko u nas oba są prawe. <laughs>
A wiedzą państwo, nie, właściwie jestem najedzony. Yy, paliwo i kawę wezmę.
Mhm.
O, to do kawy polecam lody wyklęte.
O.
A jak zamówi pan dużą kawę cappuccino, to za grosza dotrzyma, otrzyma pan wyklęty twister mango marakuja.
Uh, dobra, poproszę, poproszę to.
Mhm.
Dobra.
A ja tak w ogóle to mam e, tą e, kartę z Orłem, z Orłem Cafe.
A, to niestety jest nieaktualne, bo my to przerobiliśmy na o, o, z Orłem Oberża. Ale ja to panu prze, ten, prze, przerobię, punkty przechodzą, w zasadzie zbiera się tak samo, y, później je można wymienić na tam muffinki, łokietki, <laughs> tam, czy limitowaną wersję batona Obajtek.
O. O, Bajtek. Hmm?
I to, to, to dla
O, <laughs> dziękuję bardzo.
<laughs> Twister.
Dziękuję bardzo.
I karta.
No to to wszystko. Proszę mnie podliczyć.
Y.
Mhm.
Razem z mega rabatem to będzie czterysta dziewięćdziesiąt pięć złotych.
Co? To jest z mega rabatem?
Tak.
A zalisz.
No jak? Przecież mieliście mocno obniżyć ceny. No
Tak.
No.
w trąbę lecicie?
No.
Tak.
Kto tak robi?
Z orłem paliwa.
Orłem paliwa.
A, jest nasza polana. <laughs> Synkowie, no szybciej nóżkami przebierać, szybciej. Jak to jest? Ja jestem najstarszy, ja jestem najpierwszy.
No, rzeczywiście ciężko to wytłumaczyć.
<laughs>
To jest bardzo prosto to wytłumaczyć, bo tata jest najszybszy, tata jest Ferrari wśród aut.
Odezwał się trabant wśród moich synów. Daj mi to rozłożone.
No bo te, te buty mnie cisną, no. Se nie mogę butów kupić normalnie.
A.
Ach, komary rypią.
Dobra. Jubileuszowy trzydziesty biwak Głowackich uważam za otwarty. I żeby nie było, segregujemy śmieci, tak? Szkło w zagajnik, reszta w tatarak. <laughs>
Tata, przecież my nie możemy rozpalić ogniska, przecież las jest suchy, jak nie przymierzając twoje żarty.
Spokojna twoja rozczochrana, Olo. Musi być ogień, ojciec się przygotował. Miał być na grób waszej matki, ale coś larwa nie chce umrzeć. <laughs>
Tata, przecież umówiliśmy się, nie mówimy źle o mamie.
Przestań, rozwiodła się ze mną, tu mam prawo. Dobra, panowie, do hymnu biwakowego.
Płonie ognisko i szumią knieje, drużynowy tata jest wśród nas.
Płonie ognisko i szumią pnieje, drużynowy tata jest wśród nas. Opowiada starodawne dzieje.
Opowiada starodawne dzieje.
Skoro nalegacie, to tradycyjna opowieść o dziadku. A więc tak, lipiec to jest latem. Tętniące serce Polski, gdzieś na Podkarpaciu, tutaj widać jakąś małą miejscowość, ale w centrum uwagi jest wzgórze, zielone, porośnięte sosiną. Pogoda jest przepyszna, bo to polskie lato. Rozumiecie? Przy, powietrze jest tak przejrzyste, że z czubka tego wzgórza widać Monte Cassino.
Bociany klekocą, a dziadka gonią komuniści. I teraz najgorsi synu.
Jacy komuniści?
Gomułka, Bierut, Jaruzelski, Kwaśniewski na końcu, wiadomo, bo on nawalony. Ledwo się tulą. I teraz tak.
Tato, yy, bo ty kilka lat temu mówiłeś, że to dziadek gonił komunistów.
No bo gonił. Tak, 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 dziadek gonił komunistów, ale potem oni trochę gonili też go. No?
To co, oni w berka grali?
Przestań, no to są poważne sprawy.
No, no właśnie, poważne sprawy.
Byku.
Rok temu tata mówił, że dziadek gonił nazistów.
No bo gonił. Gonił, na, dziadek gonił nazistów, a dziadka w ten czas gonili komuniści. <laughs> Czego nie rozumiesz?
A dwa lata temu tata mówił, że to e, e, naziści gonili dziadka.
Dobrze, ty słuchasz mnie, tylko nic nie rozumiesz. Oczywiście, yy, naziści gonili dziadka, ale dziadek wtedy wskoczył, sprytnie przykucnął w malinowym chruśniaku, naziści przebiegli, on wyskoczył, chyt za nimi, a w ten czas za nim komuniści.
Trzy lata temu tata mówił, że jak dziadek kucnął w malinowym chruśniaku, to tam już kucali komuniści. A Kwaśniewski leżał. No to <laughs> jak, jak było naprawdę?
Jak było? Jak było? Właśnie, Olo, takie pytania niszczą polską tradycję. No ty chcesz tak w ogóle, chcesz wiedzieć, jak było, czy wystarczy ci tylko pytać, jak było? Jak... A może w ogóle spytaj, jak jest? Jak jest? Ha? Mogłeś po mnie przejąć wulkanizację, a się stoczyłeś.
Stoczyłem?
O?
Przecież ja jestem wiceministrem.
No i właśnie, właśnie o tym mówię, Olo. Ty jesteś sobie wiceministrem, a ja muszę robić z tym. Dwie lewe ręce, dwie lewe nogi, przecież sobie nawet butów kupić nie może.
No tata, no nie czepiaj się, Ola. Ciągle się go czepiasz.
No co ty się, co ty się czepiasz, że tata się mnie czepia?
Co wy za bzdury już tutaj odstawiacie? Co ty, czepiasz się Ola, że się czepia yy, ojca, że ojciec się ciebie czepia?
Byku, nie czepiaj się, wiesz? Oni są zazdrośni, bo tata mi tyle uwagi poświęca.
Co ty pieprzysz, Daniel?
Już nie mów tyle do mnie, bo ci zazdrośnicy nas zniszczą.
Dobra, no to ja się wtedy jeszcze troszeczkę przypieprzę do naszego super mości wiceministra. Panie wiceministrze, z pana to się pół Polski śmiało, co? Jak pan kupił te, te, te czołgi z Korei. Co, komuś tu się chyba pomyliły Koreje, co?
Jaki trzeba być durniem, żeby pomylić Koreę Wschodnią z Zachodnią? Co? Ile ty... <laughs> Ile się wstydu przez ciebie nażarłem?
No, aż ojcu brzuch wywaliło.
<laughs> No przestań, po co ta agresja? O, no daj spokój, jesteśmy normalnie na rodzinnym biwaku, a ty z takimi czołgami wyjeżdżasz, no po co tam?
Ja wyjeżdżam?
No co, ja? Przecież to o tobie w Polsce wszystkie gazety pisały. O koreańskie czołgi wiceministra Głowackiego. <laughs> mm. Ach, teraz muszę z tym. Syn nawet butów kupić nie może. Dobra, ty się denerwujesz, to nie ma sensu, zostawmy te czołgi. Byku, opowiadaj, co tam u ciebie?
Yy, Co, dobrze, dobrze, yy, nawet bardzo dobrze. Ostatnio z Marysią i z dziećmi byliśmy na wczasach w Chorwacji.
O.
Yy,
Wschodniej czy zachodniej?
Nie kieruj we mnie czołgów, już daj spokój. No,
Nie daj mu się sprowokować, bestie z wiejskiej biorę na siebie. <laughs>
no co tam, no, firma się rozwija, jest yy, dobrze.
O! Czekaj, moment. Co, co powiedziałeś? Nazywasz to firmą? Ten nóż, który wbiłeś w plecy ojca, nazywasz firmą?
Ejku, tato, daj spokój, jaki nóż? No po co, po co ty to mówisz w ogóle?
Jaki nóż? No co ty? No przecież mówię o tej twojej hurtowni opon, co tak świetnie się rozwija na mojej krwawicy.
Tato, masz największe rabaty w mieście. Nikt nie ma takich rabatów jak ty. Naprawdę, no przecież taniej już się nie da, no ale jak nie chcesz, to nie musisz u mnie kupować.
Nie, ja nie mogę u ciebie nie kupować, nie mogę u ciebie nie kupować, bo mnie podstępnie uzależniłeś od niskich cen. Ty gumowy Putinie, ty. Hm. Ej, byku, ty musisz być lepszy. Przecież mogliśmy razem prowadzić wulkanizację. Ty i ja, słuchaj, przecież taki oponowy dream team. Ty i ja, byku, my byśmy konkurencję sprężonym powietrzem byśmy ich wydali z rynku razem. A tak? On nawet butów sobie normalnych nie kupi.
No tak, y, widzę, że ja ci <laughs> wbiłem nóż, y, Olo cię czołgiem rozjechał, a z Danielem pracujesz, także jesteś osaczony. Wszyscy się na ciebie uwzięliśmy.
No pytasz, tato, co u mnie?
Nie pytam. <laughs> Ale patrzcie, on jest jak matka, co? Do każdej rozmowy swoje trzy grosze wtrąci, co? <laughs> Zołza. <laughs>
No czemu ty ją ciągle krytykujesz? To przecież wszyscy wiedzą, że się kochaliście.
A czemu ty w końcu włosów nie zapuścisz? Hmm? Co? Olo, spokojnie. Nie chowaj się w siebie. Ja ci powiem. Jest szczerze, jest ognisko, pyk. Na początku może była niemiłość.
Było pożądanie. I z tego pożądania powstał ten tu oto piękny buciunio. Rozumiesz? Mamy dzięki temu byka. Jeśli chodzi o Daniela, nie ukrywam. Pękła mi guma. A ty miałeś być na ratowanie związku. Hmm? Wy się tak w ogóle powinniście nazywać. Chcica, przypadek, porażka. <laughs> O. I wasza matula, królowa, urodziła trzech synów, poczuła zew gór, o, i ułożyła se życie gdzieś na Helu. Kurde. Z rybakiem mnie puściła. Ja nie wiem, na co ona poleciała. Chyba na kuter. <laughs>
Tak. Akurat kuter ma duży.
Przecież, Olo, to nawet opon nie ma.
Pękła guma? Porażka? A ty nie umiesz zmienić opon w tirze.
No już,
No nie, nie, nie,
Co?
już, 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 nie, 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 nie.
nie, no nie, nie. Spokojnie, no, no, luz.
Daniel, teraz przegiąłeś.
No co, ja za każdym razem muszę po nim po poprawiać.
Co?
Nie, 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 nie.
Nie, Daniel, nie,
Daniel!
Co?
Daniel, wyluzuj się, co ty w ogóle, daj spokój, no.
No już, już, to, to...
Dzięki. Jestem spokojny.
Na pewno?
Spokojno.
To, tatusiu, to tato, to był trudny dzień dla nas wszystkich, tak? Ale po tym trudnym dniu, na koniec tego trudnego dnia chcę ci powiedzieć, kocham cię, tato.
Ja ciebie też, Olo.
To ja też, tato, chcę ci powiedzieć, chociaż to też jest dla mnie trudne, że cię kocham.
Ja ciebie też, byku.
Kocham cię, tatusiu.
Sam nie umiesz opon w tirach zmieniać.